W związku z kończącą się kadencją sołtysa oświadczam, że nie będę dalej kandydował, wobec czego pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy przez 27 lat darzyli mnie zaufaniem. Myślę, że funkcję tę pełniłem rzetelnie i sumiennie. Jako sołtys przez 27 lat znalazłem zawsze duże wsparcie członków Rady Sołeckiej i radnych w podejmowaniu i realizowaniu zadań na rzecz naszego sołectwa. Dziękując wszystkim gorąco za rzeczowe rady i życzliwość, satysfakcję mogę potwierdzić, że osobistym doświadczeniem, że tylko wspólnym działaniem liczyć można na pozytywne efekty. Również dziękuję wszystkim organizacjom pozarządowym działającym na terenie sołectwa Chwaszczyno za owocną współpracę na rzecz naszej wsi. Dziękuję bardzo.
Chcielibyśmy bardzo podziękować. Ja myślę, że w imieniu całej społeczności Chwaszczyna za 27-letnią posługę, właściwie służbę można powiedzieć. Dziękujemy bardzo. Życzymy wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Również w imieniu Rady Miejskiej w Żukowie najserdeczniejsze życzenia dla pana Gerarda i podziękowanie za tą służbę dla mieszkańców Chwaszczyna. Wszystkiego dobrego.
Panie sołtysie, Rada Sołecka kadencji 2011-2015 w okrojonym składzie w związku z wzmocniona Rada Sołecka o radnego. Dziękuję panu za 27 lat pracy na rzecz Chwaszczyna. Wypisaliśmy panu taki pamiątkowy dyplom. Ja pozwolę sobie go odczytać. Gerard Barzowski, sołtys 1988-2015. Dzisiaj bycie sołtysem to nie tylko samo administrowanie, to również skuteczne reprezentowanie sołectwa w gminie. To dbałość, aby postulaty zebrania wiejskiego znalazły swoje odzwierciedlenie w projekcie budżetu gminy i planach jej rozwoju. Dobry sołtys musi być także sprawnym organizatorem, który potrafi rozbudzić aktywność lokalnej społeczności, motywować mieszkańców do włączania się w sprawy własnej sołectwa. Takiej charyzmy i oddania przez 27 lat panu nie brakowało. Dzięki pańskiemu zaangażowaniu udało się zrealizować wiele zadań ważnych dla sołectwa, za co serdecznie dziękujemy. Rada Sołecka kadencji 2011-2015, Chwaszczyno, 12.03.2015.
Ja również w imieniu Klubu Sportowego pozwolę sobie na odczytanie takiego podziękowania. W związku z zakończeniem przez Pana funkcji sołtysa Chwaszczyna składam na Pana ręce serdeczne podziękowania za wieloletnią współpracę i pracę pełną poświęcenia na rzecz swojego sołectwa. Pana zaangażowanie i trud owocował wieloma sukcesami. Był także nagradzany rzeczą najcenniejszą i najtrudniejszą do pozyskania, mianowicie zaufaniem współmieszkańców. Dobre imię, którym się Pan cieszy, powodowało, że funkcję sołtysa sprawował Pan przez wiele lat. To między innymi dzięki Pana zaangażowaniu, sumiennemu wykonywaniu wszystkich zadań, trosce o mieszkańców, czuwaniu nad estetyką sołectwa, wizerunek naszej gminy stale się poprawia. Na osobie sprawującej funkcję sołtysa spoczywa wielka odpowiedzialność. To ona jest najbliżej lokalnej społeczności, najbardziej dostrzega jej potrzeby, przekazuje je samorządowi gminnemu. Dziękujemy za wywiązanie się z tej odpowiedzialności. Pozostając z wyrazami szacunku i poważania, życzymy Panu dużo zdrówka, sukcesów, zadowolenia oraz pomyślności w życiu osobistym. Podpisano zarząd klubu.
27 lat pracy sołtysa. Redakcja Cządnika i Starne Chwaszczyno.pl składowasta Gerardowi Bożowskiemu słowo wielkiego uznanie go za wielką robotę, jaką zrobił dla całego sołtystwa.
Drodzy mieszkańcy, chciałbym również pogratulować panu sołtysowi wytrwania 27 lat pracy społecznej. Pogratulować małżonce pana sołtysa, pani Ani, że wspierała pana sołtysa przez ten cały okres. Pracując z panem sołtysem 17 lat, bo 3 kadencje w Radzie Gminy Żukowo, jedną kadencję w powiecie i teraz pierwszy rok, druga kadencja w powiecie. Pan sołtys zawsze był otwarty na dialog, wspierał wszystkie działania, które służyły mieszkańcom Chwaszczyna. Był czynnie zaangażowany Tak jak powiedziałem, te wszystkie działania, ale działania, które służyły dla dobra mieszkańców i tego tutaj z okazji właśnie 27-lecia bycia sołtysem składam najserdeczniejsze gratulacje, panie sołtysie. Oby tak dalej i chciałbym, żeby pan, mimo że pan zrezygnował z ubiegania się o funkcję sołtysa, żeby pan wspierał nowego sołtysa i nową Radę Sołecką. Dziękuję.